Tak, słyszałem opinię, że piąta generacja konsol to jedna z najgorszych, bo nic nie zestarzało się tak tragicznie jak gry z wczesnej ery trzy D. Ale nie wszystkie zestarzały się źle. Platformówki wciąż trzymają niesamowity poziom i zapewniam, że takiego Crasha można
Ale wiecie, bo to jest wszystko kwestia uznania. No tak samo można by powiedzieć, że pixel art jeszcze te piętnaście dwadzieścia lat temu był brzydki. Zanim powstawały te wszystkie indie gierki, to ludzie jakby grali sobie w gierki na PlayStation dwa i mówili, że pixel art jest brzydki, bo grafika trzy D to jest to, a grafika dwa D to jest barachło. Szczególnie pixel art, bo jest pikselowy, a pikseloza, nie? A teraz jest zupełnie na odwrót, wiesz, o co chodzi, nie? Wiecie, ja pamiętam czasy, jak nikt nie chciał grać w Minecrafta. Jak Minecraft dopiero wchodził, nikt nie chciał w to grać, bo Minecraft był brzydki. I wszyscy podawali, że obrzydliwa grafika, nie? Dzisiaj Minecraft, szczególnie te nowe wersje, mimo że ja nie jestem fanem, ale estetycznie przez ten pixel art są uznawane za jakieś tam artystyczne wręcz. Po prostu ludziom się zmienia gust. I zobaczcie, że taka grafika za parę lat będzie uznawana za piękną.